Dominika Serowska nie owija w bawełnę. Mówi wprost o pobieraniu 800+. Nie jemy ze złotych talerzy. Dominika Serowska w najnowszym wywiadzie zabrała głos m.in. w sprawie programu 800+, z którego sama korzysta. Narzeczona Marcina Hakiela stanowczo odrzuciła opinię, że świadczenia powinny przysługiwać tylko osobom ubogim. Nie jemy ze złotych talerzy. To nie jest tak, że rzucam dolarami w kiblu, a później pobieram 800+, powiedziała Serowska. Temat świadczeń socjalnych w Polsce od lat budzi żywe reakcje. Programy takie jak 800+ czy 300 zł na wyprawkę szkolną dla każdego dziecka wywołują spory wśród internautów, jedni je popierają, inni uważają, że osoby zamożne nie powinny z nich korzystać. Podczas niedawnej sesji Q&A Sylwia Bomba przyznała, że sama korzysta z programu 800+. Zdaniem gwiazdy Gogglebox, to doskonałe wsparcie dla każdego, niezależnie od zarobków. Celebrytka dodała, że otrzymane pieniądze odkłada na specjalne konto, aby w przyszłości przekazać je swojej córce, gdy ta stanie się pełnoletnia. Dominika Serowska wprost o pobieraniu 800+. Dominika Serowska w najnowszym wywiadzie w podcaście Call Me Mommy zabrała głos w sprawie programu 800+. Narzeczona Marcina Hakiela, mama małego Romea, ujawniła, że również pobiera świadczenie dla swojego synka. Czy bierzesz 800+? Zapytała prowadząca. No jasne, odparła Dominika. Bo się zastanawiałam, czy gwiazdy też biorą. Ja biorę, ciągnęła gospodyni podcastu. Ale jakie gwiazdy, zirytowała się Dominika. Ja jestem mamą. Nie rozumiem takiego podziału, że biednym rozdajcie, a ci, co mają i sobie radzą, to niech sobie radzą. To jest dla mnie. No nie, jak każdy dostaje, to każdy dostaje. Wiesz, jedni radzą sobie tak, a drudzy inaczej. Ale zawsze mnie to wkurzało, że biednemu to trzeba pomóc, a ten, co sobie radzi, to niech sobie radzi i zapi gwiazd kardziela.
Osobom publicznym bardziej się patrzy na ręce, zauważyła podcasterka. Ale wiesz, z drugiej strony my też nie jesteśmy nie wiadomo na jakim poziomie, stwierdziła Serowska. Nie jemy ze złotych talerzy. To nie jest tak, że rzucam dolarami w kiblu, a później pobieram 800 plus. A nawet gdyby, pewnie są pary w showbiznesie, które super prosperują i mają kupę kasy, dalej uważam, że im się to należy. To jest przywilej wszystkich obywateli, przyznała narzeczona Marcina Hakiela.